Witamy Was w kolejnym filmie, kolejny raz na dosyć ryzykownej drodze, ale nie martwcie się, dzisiaj nie będzie strasznie, dzisiaj będzie pięknie. Słuchajcie, long time no see, znowu jesteśmy na szutrówce. No niestety, ale mieliśmy do wyboru albo to, albo się wracać ponad dwieście kilometrów do miejsca, do którego chcemy teraz dojechać. No albo właśnie wybrać tą szutrówkę i wtedy mamy tam tylko ile? czterdzieści kilometrów?
No a szutrem jakieś piętnaście.
A szutrem piętnaście, więc jakby po naszych przebojach nie robi to na nas już większego wrażenia. Natomiast no, ta droga też nie jest taka najgorsza. To, co spotkało nas w górach, jakby jest nie do porównania z tym, co jest tutaj, bo no, są jakieś tam wyboje, ale generalnie jedzie się ok. Zobaczymy, co będzie dalej, bo na razie przejechaliśmy taki mały odcinek. <laughs> No ale na razie jest spoko. Patrzcie na te góry. One dosłownie wyglądają jak takie usypane z piasku. Dosłownie, jak koło nich przyje- przejeżdżacie, to wydaje się tak, jakby tam była usypana kupa piasku. I tu jest tak dookoła. Naprawdę wygląda to bardzo niecodziennie.
Czy po raz kolejny to zrobiliśmy? Czyli y, mimo zapewnień, że już nigdy więcej nie wjedziemy na drogę cztery na cztery, czy to zrobiliśmy? Być może. No ale za to nie widzielibyśmy tego. A musicie przyznać, że po prostu wygląda to kozacko. Po prostu totalnie jakoś tak nierealnie wręcz.
W porównaniu do tej ostatniej drogi, e, którą w skali od zera do dziesięciu, jeżeli chodzi o przejezdność, oceniłbym na mocne minus cztery, to ta najczęściej jest ok, gdzieś tak bym jej dał trzy, <laughs> ale były takie momenty gdzieś około pięćset metrów, musieliśmy pod górę jechać po takich luźnych kamieniach i tam było naprawdę no tak jak na tamtej drodze. Także niestety <laughs> jesteśmy głupsi niż myśleliśmy, do takiego wniosku dzisiaj doszliśmy. Ale przynajmniej dzisiaj mam ochotę jeszcze w ogóle patrzeć się na te widoki, mimo że tam były no inne, ale też bardzo ładne. To tutaj mam już większą ochotę, żeby się patrzeć za szybę, także to znaczy, że ta droga jest trochę lepsza. No i przede wszystkim będzie krótsza, już większość przejechaliśmy, mam nadzieję.
Mimo kiepskiej nawierzchni kilometry uciekały nam bardzo sprawnie. Są też plusy braku asfaltu, dzięki temu góry wydają się dużo bardziej dzikie, bo po prostu dużo mniej turystów tam zagląda. Czuliśmy się dosłownie jak na jakimś totalnym odludziu. O, a tutaj macie przykład właśnie takiego miśka na szczęście, o którym mówiliśmy już w sumie w którymś z filmów, tak? Ale generalnie tutaj możecie zauważyć e, takie miśki wiszące za głowę, tak jak takie wisielce e, przy różnych budynkach, nie wiem, sklepach, mniejszych, większych. E, I Paweł pytał kiedyś fryzjera, u którego był, co to oznacza i to jest po prostu na szczęście. Ten misiek ma przynieść im dobrobyt.
Szczęście i do, do, dobrobyt.
No i po prostu to jest taki ich symbol właśnie, który sobie oni tutaj wywieszają w nadziei, że akurat przyniesie im to e, jakieś profity. Po pewnym czasie dojechaliśmy do niewielkiej wioski w górach. Życie w takim miejscu na pewno nie należy do najłatwiejszych, bo wyobraźcie sobie chociażby, że jedyna droga, która prowadzi do waszego domu, to ta, którą właśnie widzicie. Trudno sobie wyobrazić życie w tak odciętym od cywilizacji miejscu, zwłaszcza jeśli kogoś nie stać na samochód cztery na cztery. Niestety, z tego co widzimy w trakcie naszej podróży, w dalszym ciągu wielu Albańczyków żyje w ten sposób.
Patrzcie, a tutaj po środku niczego cmentarz.
A propos cmentarzy i grobów, to powiem wam, że my tutaj często i tutaj w Albanii, i w Czarnogórze widujemy, czy widywaliśmy takie na przykład pojedyncze groby, albo dwa groby stały sobie gdzieś tam koło jakiegoś domu, albo widać, że na przykład ktoś na swojej działce ma groby, nie wiem, swoich bliskich. Więc widać, że ludzie tutaj podchodzą do tego bardzo tak na poważnie i w miejscach, w których ktoś zginął, oprócz tego, że jest taka, taki mały nagrobek, jak normalnie na cmentarzu, to jest też zdjęcie. No u nas na przykład się spotyka raczej jakiś tam krzyż, że wiadomo mniej więcej i czasem też takie plastikowe um, informacje, gdzie jest na przykład imię i nazwisko, data śmierci, a tutaj jest taki jakby mini grób. Więc no widać, że oni tutaj dbają o to, żeby faktycznie to było takie miejsce upamiętniające. Jeżeli ktoś zginął w tym miejscu, to ma być jasno e, z, razem ze zdjęciem pokazane, kto tam zginął. E, Widać, że mają po prostu tutaj takie, takie bardzo duże przywiązanie do tego. I, i też no, u nas chyba nie ma takiej opcji, żeby ktoś sobie, nie wiem, w ogródku zrobił grób swojego krewnego. A tutaj widać, że chyba takie prawo jest, że to nie jest tak, że one mają być tylko w jednym miejscu, tylko faktycznie można sobie, nie wiem, na swojej działce mieć właśnie taki swój rodzinny e, mały cmentarzyk. Dojeżdżamy teraz do skrzyżowania, na podstawie którego postanowiliśmy jechać tą drogą, bo Paweł stwierdził, że tutaj właśnie będzie zatrzymał się, zaczynał się asfalt. To teraz powiedz nam dlaczego. <laughs> Dlaczego?
No bo ta droga była dużo bardziej kręta, a ta już nie. No i stwierdziłem, <laughs> że będzie tutaj asfalt już.
No i co jest?
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
No i dojechaliśmy. Je, ani, a za asfaltem ani widu, ani słychu.
Patrz, tam jest asfalt.
To nie jest asfalt.
Jak nie asfalt? To jest asfalt, patrz.
No dobra, masz rację. Jest jakiś <laughs> skraweczek.
<laughs> Miałem ra- Mówiłem, że będzie asfalt. <laughs>
Co on swoje lata świetności ma już dawno za sobą. Nie Rzymian pamięta. Zaraz dojedziemy do kolejnej krzyżówki, więc może akurat tam się uda, że jednak będzie asfalt, bo to jakaś taka chyba główniejsza droga. Zobaczymy.
No asfaltu co prawda nie ma, ale zdecydowanie ta droga jest w lepszym stanie niż ta, którą jechaliśmy wcześniej. Widzicie, jest dosyć płasko, nie ma jakichś wybojów kamieni, także no miejmy nadzieję, że tak będzie do końca.
I'm barely getting by. Got a heavy load that's trying to break my mind. Can you tell me what you see? Maybe help me up this wall that's been blocking me. Hey, hey, getting closer every day. Hey, hey, getting closer every day.
No ten ostatni odcinek już był naprawdę całkiem spoko, to była faktycznie droga szutrowa, nie jakaś tam cztery na cztery, a teraz już dojeżdżamy do asfaltu. No i czemu nie może być tak wszędzie? Ja się pytam. A ile zajęła nam droga?
Kurczę, nie wiem dokładnie, która jest godzina.
Jest teraz w pół do czwartej. O pierwszej byliśmy już na tej drodze.
No to jakieś dwie i pół godziny? Trzy.
No.
Ale jeszcze się zatrzymywaliśmy, także takiej jazdy było ponad dwie godziny.
To nie to samo co osiem, nie?
No, ale nie, no tutaj było dużo lepiej. Tak naprawdę jakby zsumować, to może kilometr był taki beznadziejny, tak jak na tamtej drodze, a reszta była przejezdna, także.
Oh, can you tell me what you know? Calm my brain. Tell my heart not to explode. Hey, hey, getting closer every day. Hey, hey, getting closer every day.
Słuchajcie, już się nam to przydarza drugi raz i nie wiemy, o co chodzi. Jest środa, e, jesteśmy w mieście, teraz aktualnie w Permet i tutaj jest pusto. Dosłownie większość miejsc jest pozamykana, otwarte są tylko jakieś tam bary, restauracje i też nie wszystkie, jakieś ze dwa stragany i gener- nawet sklep, supermarket.
Nawet sklep spożywczy był zamknięty, co?
Wczoraj dotarliśmy w takie miejsce, jesteśmy nad rzeką, niedaleko miejscowości Permet. I po co my tutaj w ogóle przyjechaliśmy, po co się tłukliśmy tutaj przez te góry? E, są tutaj w okolicy ciepłe źródła, darmowe ciepłe źródła e, i na zdjęciach wyglądało to naprawdę bardzo fajnie, e, więc stwierdziliśmy, że fajne to będzie takie urozmaicenie, no bo jeszcze tutaj w trakcie tej podróży, a nie, raz byliśmy we Włoszech, na ciepłych źródłach i od tego momentu już nie. Więc stwierdziliśmy, że, że się tutaj właśnie przejedziemy i też to będzie taka ciekawostka dla Was. Jeżeli będziecie gdzieś w okolicy, to możecie sobie podjechać i też sprawdzić. Tak wygląda ten plac. Tutaj spokojnie zmieści się więcej tych kamperów. Tam dalej też można jechać za te budynki. One są ogólnie opuszczone, to znaczy są tam, ktoś tam przyjeżdża, bo chyba kaczki gdzieś tam są zamknięte i je wypuszcza, ale generalnie przez w ciągu dnia jest tutaj pusto, cicho, spokojnie. Także takie idealne miejsce chyba na przenocowanie, ewentualnie na takie chwilowe pochillowanie. A, a my się już w ogóle zbieramy i jedziemy na te ciepłe źródła. Woda może szału nie robi, bo jest dosyć brudna, wiecie, taka zabłocona, zagliniona, ale od biedy w takich głębszych miejscach myślę, że jak ktoś by miał ochotę, mógłby sobie popływać. Jedyny problem, jaki tu mieliśmy, to ta młoda dama chodząca po tym błocie, po tej glinie, cała się ubrudziła. No, teraz jest czysta, ale były takie momenty, że wskoczyła na dywan z ubłoconymi łapkami. Jest tutaj kilka parkingów, dużo miejsca, dużo kamperów. Także idziemy zobaczyć, jak tam w wodzie, czy dużo ludzi.
W ogóle duże zaskoczenie dla nas, że tutaj tyle aut jest, tyle kamperów, bo w okolicy nie było tego za bardzo widać, w pobliskich miejscowościach były pustki, a tutaj naprawdę wyobraźcie sobie, co tutaj się musi dziać w środku, no, w środku sezonu, co tutaj się musi dziać.
Kilkadziesiąt jest samochodów. Dobra, dotarliśmy. Tutaj widać takie dwa większe baseny. Tam jest jeden, tu jest drugi. Wcześniej mijaliśmy taki mniejszy. Z tego, co czytałam, o, tam jest jeszcze za tym e, mostem jeden. Z tego, co czytałam, to jest ich około sześciu.
Przed chwilą tutaj jeszcze byliśmy w tym basenie, a teraz ktoś przyszedł z całym stadem psów. Chyba z piętnaście naliczyliśmy. A jak lubimy zwierzęta, to dla nas to już jest naprawdę przesada. Bo nie każdy musi lubić zwierzęta i tam przedtem, teraz siedzieliśmy w tym źródełku, nawet troszkę cieplejszym, tym tutaj, tam widać Marcelinę. I siedziała jedna kobieta i tak strasznie się przestraszyła tych psów, zaczęła płakać, musiała stąd wyjść. No patrzcie, co tutaj się dzieje. Niektóre naprawdę groźne. No już chyba idą. No nie, znowu wracają. Tutaj taki mały, <laughs> nie wiadomo, nie pasuje trochę do nich za bardzo. Ale najspokojniejszy z tych wszystkich. Nie wiem, powiem wam, że średnio to dla mnie wygląda. Współczuję każdemu, kto ma problem ze zwierzętami. No i w sumie chyba bym się nieźle wściekł, gdybym właśnie miał taki problem. A tu nagle tyle takich groźnych psów ko mnie latało. Co ciekawe w ogóle, tam to źródełko wygląda jako takie główne, a było dużo zimniejsze niż to tutaj. Także jak będziecie kiedyś tutaj, to polecam wszystkie wypróbować.
Ja sobie tutaj właśnie nakładam lecznicze błotko. Jak widzicie, tutaj taka jest glina.
Powiem wam, że to miejsce nas bardzo zaskoczyło. Tutaj możecie zobaczyć komunę psią i hipisowską chyba. Tak doszliśmy do wniosku, że tutaj chyba dużo jest właśnie takich osób peace and love i po prostu zero jakichś takich e, zahamowań. Całe szczęście, że nie przyszliśmy tutaj z Monte, bo ona się bardzo boi dużych psów i podejrzewam, że tutaj by był taki pisk. Nie wiem, czy mówiłeś o tej dziewczynie, co dostała paniki?
No, mówiłem, ale możesz jeszcze opowiedzieć.
O. No więc podejrzewam, że ona by tutaj bardziej panikowała niż ta dziewczyna, która tutaj właśnie dostała takiego ataku, można powiedzieć. Gdzie tutaj większość osób się nie bała psów, ale powiem wam, że dla osób, które, które mają strach, które, nie wiem, kiedyś pogryzły psy, no to to by mogłoby być naprawdę bardzo traumatyczne przeżycie. Słuchajcie, samo to, że to jak wjeżdżacie, to od razu widać, że te busy, te kampery tutaj to są takie bardzo oryginalne. I słuchajcie, w ogóle Mm, dziwne to było, po prostu to było dziwne, bo oni tutaj przyszło z kilkanaście osób i kilkadziesiąt psów chyba. I słuchajcie, one po prostu, i one po prostu przejęły cały to, ten basen, można powiedzieć. Najpierw skoczyły do jednego, potem przeszły do kolejnego. Tutaj widzicie, jest tak, taka grupka tych kamperów i z tego, co widzimy, to właśnie tutaj jest parę takich osób właśnie bardzo w hippie stylu. Nie chcemy oczywiście nikogo tutaj oceniać, no ale, no ale po prostu no tak wyglądają jak, jak, jak hipisi. Ktoś wezwał policję. Tam któryś z tych samochodów to jest właśnie policyjny. Ogólnie z tego, co zauważyliśmy, jak szliśmy, to większość z nich się zmyła, chyba jeszcze przed tym, jak policja przyjechała. No wiecie, to nie może być tak, że e, oni sobie przychodzą i po prostu dominują wszystko, no nie? To nie jest e, jeden, dwa czy trzy psy, tylko to była cała wataha psów. I, i niektóre to były naprawdę takie groźne rasy, no nie? Jakieś, nie, ja się nie znam dobrze, nie pamiętam, jak mają te psy, ale jak się nazywają te rasy, ale no, wiecie, no nigdy nie wiadomo. Powiem wam, że się tak fajnie czujemy po tej wodzie. Ona tam ma jakieś minerały. Ja się jeszcze posmarowałam trochę tym błotkiem i tak, tak, takie jest uczucie lekkości. Nie wiem, naprawdę bardzo przyjemne. Podejrzewamy, że tutaj w sezonie to jest po prostu zatrzęsienie ludzi, bo są takie duże parkingi. Teraz tam, no nie wiem, jest kilkadziesiąt samochodów, a te parkingi są naprawdę pojemne. Także jeżeli macie tylko możliwość, na przykład jakoś jeszcze końcem września albo w październiku tutaj przyjechać, to, no to myślę, że polecamy, nie? Spoko miejsce.
Mhm, bardzo fajne. Ciekawe, <laughs> egzotyczne trochę się okazało.
<laughs> No.
Ja jeszcze zrobię parę ujęć dronem i się zmywamy.
No, byliśmy jeszcze się na chwilę tam przejść z nią, bo staramy się tak ją oswoić z psami, bo przez to, że właśnie jak ona była jeszcze sama, to psy ją przeganiały, to ona się bardzo boi. No ale teraz już widzimy taką coraz większą ciekawość, więc staramy się, gdzieś tam widzimy, że psy są łagodne, jej pokazać, że nie wszystkie psy są takie niebezpieczne. No ale jak widzi takie, takie duże, a tutaj w większości te psy to były takie, wiecie, wielkości powiedzmy takich owczarków niemieckich, może troszkę mniejsze, no, no to był stres i musieliśmy ją kawałek nieść na rękach, bo, bo za dużo było.
Owczarków niemieckich.
<laughs> Tutaj dosłownie, słuchajcie, te psy latają luzem. E, są dosyć mądre, bo tak nie podbiegają, wiecie, do obcych, no ale jak wiecie, czuły psa, no to, to już paru podbiegło i ona, wiecie, od razu kupa w majtach. Wyobraźcie sobie, że od trzech miesięcy ani razu nie byliście na powierzchni mieszkalnej większej niż sześć metrów kwadratowych. Okazuje się, że ta pannica jest bardzo kanapowym pieskiem. Ona by tylko na łóżeczku spała. Mamy nadzieję, że wszystko pójdzie pięknie, ładnie i gładko. Dla mnie przekraczanie granic to jest ta najgorsza część e, podróżowania, bo to mnie zawsze stresuje.